Białowieża. Kiedyś mieściły się tu niedostępne dla zwykłych śmiertelników dwory myśliwskie aktualnych władców. Przedtem były i pradawne osady, o których w zasadzie teraz mało kto cokolwiek wie. Królowie wyruszali stąd na polowania i tam, gdzie ucztowali po udanych łowach, prawdopodobnie teraz ucztują turyści albo właśnie stamtąd wyruszają na swoje spacerowe trasy. Trasy te zresztą nie zaprowadzą ich w naprawdę niedostępne rejony lasu i nie wyjaśnią tej relacji pomiędzy światem zieleni i światem wsi. Wszyscy wiemy, że istnieje podział, zresztą w całym kraju podziałów nie brakuje. Ale ostatnie lata to polityczne przepychanki, na przykład o koncepcję ochrony puszczy, funkcjonowania ludzi w lasach. Ale ten konkretny podział tutaj ma swoje korzenie dużo głębsze. I to wpłynęło także na białowieski ruch solidarnościowy, albo poprzez przyjrzenie się temu, jak wtedy funkcjonowała Solidarność, pozwoli zrozumieć to, co dzieje się teraz. No i jak zwykle, nic tu nie jest proste. O tym wycinku lokalnej historii opowiada mój tata, Przemysław.
Chodziło o to, żeby zdobyć wpływ na decyzję, czyli politykę. Myśmy tutaj tego absolutnie na tym szczeblu nic zrobić w tym kierunku nie mogli. Zresztą nawet do gminnej rady nie można było być wybranym, bo lepiej własny pijak niż cudzy fachowiec.
Tak, tak nam powiedziano.
Tak mówili miejscowi.
Jeden z, jeden z tutejszych właśnie takich wtedy aktywnych ludzi po stronie administracji, która właśnie ulegała zmianie, powiedział, że nie, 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 żadnych takich, że lepszy pijak, ale swój. Swój. To było, to było wtedy charakterystyczne. W tej chwili chyba to jest mniejsze, mimo że cały czas to jest w Białowieży ten podział między swoich i obcych, ale nie ma tego właśnie, co było kiedyś, że ty przyjechałeś, jesteś tutaj obcy, masz siedzieć, robić swoje, nikt ci nie będzie przeszkadzał, nie będziemy ci robić krzywdy, ale też nie masz wpływu na to, co się dzieje na wsi.
No już, już nie, nie taki ostry. I takiego tak.
I myśmy po tych wyborach powiedziały sobie z Simoną, no dobra, to w takim razie wieś jest wasza, ale puszcza jest nasza. Czyli będziemy trzymać się puszczy, bronić puszczy, nawet przed wami. A w środku to wy sobie już rządźcie sami. Tak było przez wiele, wiele lat. Nikt się prawie nie angażował z naukowców i byliśmy uważani za takich, a takie dziwaki chodzą po Białowieży.
To znaczy naukowcy byli w czasach komunistycznych angażowani z klucza.
Niech sobie chodzą.
To znaczy w gminnej radzie musiał być iluś leśników i iluś naukowców. I na tej zasadzie tylko wchodzili do rady. Natomiast to kandydat już był przez środowisko, wiesz, partyjno jakieś tam wytypowany z danego tego. Między innymi ja tak przecież byłem radnym na takiej zasadzie, że było potrzeba, żeby w radzie było trzech leśników. O. Ja byłem przez jakiś czas radnym w tamtym czasie właśnie. Też, także Tak to wyglądało.
Tak, tak to wyglądało. Ale utrzymanie tego podziału nie jest już ani sensowne, ani bezpieczne, nie jest też czymś, co równoważy naszą rzeczywistość. Kwestia klimatycznych zmian, kwestia funkcjonowania ludzi na tej planecie, tak w ogóle temat zdrowia społecznego, fizycznego, psychicznego. Tutaj pojawiają się nowe pytania o to, co dalej. A skoro ten entuzjazm solidarnościowy nie wygenerował tego, co pozwoliłoby wspólnocie być naprawdę czymś wspólnym, być razem, być wyczulonym na sygnały idące od ludzi i od natury nawzajem do siebie, być czymś, co potrafi podsunąć rozwiązania nie będące ani rozgrywką lokalnych chcieństw i tęsknot, ani elementem światowej polityki, właściwie geopolityki. Posolidarnościowa Polska miała być domem spokojnych ludzi, traktujących siebie nawzajem z szacunkiem i tak traktowanym przez tych, którym zaufała, czyli przez władzę. Taka piękna utopia, która jest częścią wolnościowych rozważań i odczuć. Tymczasem wiadomo. A w Białowieży przeżywającej aktualnie turystyczny rozkwit echo podziału na swoich i nie swoich, bez względu na chęci, niechęci, możliwości, niemożliwości i zaangażowanie oraz bierność, nadal obija się o ściany lasu i o elementy ludzkich siedzib się odbija. I ta melodia nie jest podejmowana, a mogłaby być wspólną pieśnią, bo niby dlaczego nie? A o białowieskim ruchu solidarnościowym opowiadali Elżbieta i Przemysław Malzahn.